Wolę zabrania głosu wykazuje przedstawiciel wnioskodawców, pan poseł Krzysztof Brejza. Bardzo proszę, panie pośle.
Czy projektowana ustawa doprowadzi do spadku cen? W mojej opinii, po konsultacji z częścią właścicieli szkół nauki jazdy, również z częścią ekspertów, między innymi ze Stowarzyszenia Kierowca.pl, ta ustawa doprowadzi do spadku cen kursów nauki jazdy. Z bardzo prostego, prozaicznego powodu. Nie trzeba będzie liczyć kursu przykładowo z Inowrocławia do Konina, z Inowrocławia do Bydgoszczy, z Głogowa do Legnicy czy do Wrocławia. Drogi kursantów się skrócą, stanieją kursy, co jest bardzo ważne dla mieszkańców tych miast. Są to miasta trochę biedniejsze niż metropolie, duże ośrodki miejskie, rzeczywiście miasta borykające się z bezrobociem i to jest ważny też element na rynku pracy. Prawo jazdy jest ważnym elementem, instrumentem, żeby pracę w tych miastach otrzymać. Nasza ustawa nie zakłada możliwości zdawania egzaminu w mieście mniejszym niż jest to obecnie dopuszczalne. Tutaj przejdę do odpowiedzi na pytanie pana posła Zielińskiego. Skąd kryterium miast na prawach powiatu, miast prezydenckich? Otóż tak się zdarzyło, że według naszych wyliczeń próg 40 tysięcy mieszkańców wzwyż są to miasta prezydenckie. Wprowadzając próg miast tak zwanych powiatowych, moglibyśmy doprowadzić do sytuacji, gdzie ten egzamin przeprowadzany jest w miastach 4-5-tysięcznych, co w moim osobistym przekonaniu byłoby to dopuszczalne, aczkolwiek w obecnych realiach, uwarunkowaniach, opiniach też marszałków poprzestajemy na tym progu 40 tysięcy mieszkańców wyznaczonych przez status tak zwanego miasta prezydenckiego, bo chodzi o grupę miast pomiędzy 40 a 80 tysięcy mieszkańców, miast subregionalnych, które dysponują pewną usługą publiczną dla mieszkańca tego miasta, ale również dla mieszkańca okolicznych gmin wiejskich albo miejsko-wiejskich, gdzie ten mieszkaniec z gminy pod Inowrocławiem, pod Głogowem, Ełkiem, Stalową Wolą może przyjechać do tego miasta i skorzystać z pewnej usługi.